Siemaneczko, z tej strony MafiaSolec i jak widzicie dzisiaj to nowa seria, która pojawiła się na moim kanale. Jest ze mną dzisiaj w tle Adaś.
Siemaneczko.
A to Left 4 Dead 2. Myślę, że ta seria to coś innego, coś fajnego, co może się pojawić.
Ty <laughs> grubasie.
Co? No weź, ja trochę sobie wziąłem inną tą.
Ty grubasie.
O, ja sobie może tą strzelbę wezmę.
Ja jaką mam tą maszynówkę fajną.
Ale fajny ty, o, ja sobie wezmę apteczkę jedną.
No też.
Dobra, to może mi się przydać. No czekaj, bierzesz ten kit baseballa? Nie, dobra, biorę jednak tą.
Nie, bo jest pistolet.
Biorę szmatę.
Dobra. Ogólnie gramy sobie MP. Pierwszy odcinek u Bolka, drugi u mnie.
Gramy MP i piszcie, bo tak, ta seria pojawi się u mnie i u Adasia. Także dobra, bez zbędnego gadania idziemy. Mam nadzieję, że fajna gierka, bo to coś innego by było.
Bolek, chodź. Pamiętaj, musimy trzymać się razem.
O Boże.
Gdzie to są?
Co ma to odrzut, nie?
No. Ty, bo ja się boję tej gry. Bardziej niż Outlasta.
No, ale ogólnie jest spoko. Nie no, odrzut ma niezły. Podoba mi się, bo ogólnie no... O Jezu, nie patrzyłem, a tu plecy też są. Bo to coś innego by było. Jak sami wiecie, szukaliśmy nowych serii, a taka gra myślę, że no fajna nawet, wiecie, tu trzeba trochę kampanię pograć.
Wyskakuje znienacka ten mężczyzna. Uważaj za plecami.
Postaram się namówić Brączka i Arka i byśmy wtedy w czwórkę grali, to już by w ogóle była pompa.
No.
I piszcie, czy mamy to grać na dwie kamerki, czy też było, nie. Ale mnie coś się opluło.
Gdzie jest? Gdzie oni są?
Gdzie wy jesteście?
Uważaj, z tyłu masz. My idziemy dalej.
Gdzie wy poszli?
Tutaj.
A, wy tutaj poszliście.
Widzisz?
Dobra. Ściągłem go. To idziemy.
O, sorry.
Nie, no i tam nie przejdziemy, musimy tutaj iść.
Uważaj.
O, trzeba uważać, bo tu jest ten...
Opuszcza. Ludzie o jest.
Wiesz.
Ślam fazla.
No wiem, ten...
Ue, ty, ten kwas mnie zeżarł.
Nie wchodź w to, nie wchodź w to, bo ci życie zabie... Dobra, wchodzimy.
Czekaj sekundę, może się trochę uleczę.
O, oho, już biegną.
Bo mnie zażarło.
Ale dostał pompy.
Cofnij się, cofnij się, bo oni nie idą beze mnie. Dobra, idziemy, chodź.
Dobra, idziecie? Dobra, chodźcie. Także mówię, nowa gierka. Jestem ciekawy, jak wam się spodoba. Na razie nie ustalam progu łapek, bo chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, czy w ogóle chce...
Wiadomo.
Ej, jaka pompa tu jest. Ty, oni wchodzą na ten...
Ty, boję się trochę tego.
Na... Wiesz na co? Wow, wow, wow.
Wiem, właśnie widzę, że...
Dobra, to ja stąd spadam. Ręczne przeładowanie? Dobra, to sobie przeładuję.
No. Ty, mogę sobie...
Ja spadam tutaj na... Ich załatwię tych dwóch. O kurde. Ja nie mam pytań. Nie wiedziałem, że ta gra jest taka fajna, już kiedyś ją miałem.
O, jaką teraz dopiero broń dostałem.
Za co? Skąd ją masz?
To w chałupie była.
Pierdzielisz. Ło, dzięki. Czekaj, ja jestem ciekawy, jak z baseballa się nawala.
Ty, bo jestem na dole.
Ty zoba! <laughs> Jaka dzicz! Nie, myślę, że ta gra naprawdę będzie fajna.
Czemu jak ja spadłem? Ty, uważaj, bo na górze już masz.
Czekaj, ja tu baseballa wziąłem.
Ja spadłem na dół i trochę się boję tego.
Ogólnie czekajcie. Ale...
Jezu, jakie to jest gra, ty.
Nie no, fajnie, fajnie. Tylko nie strzelaj ta we mnie.
Poleci ten grubas.
A ja bym chciał przejść ten.
Uważaj, bo ten grubas.
O, jakiś ty jest, wiesz co. A jest, dobra, już koniec.
Dobra, zabity.
Dobra, starczy. Spróbuję przeskoczyć.
Dobra, na górze masz. Dobra.
Gdzie? Dobra, skaczę tam.
Nie.
O kurna, nie trafiłem. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, idź.
Oho, są w tym, w kawiarni. Dobra, ale to luzik. Przepraszam. Zrobić mi kawę?
Jops.
Nie? Dobra. Jakie dzikusy to są, Adam, oni gorsi od ciebie są.
Rosiel dostałem. Wiem. Ich szałas, o Boże. Uwaga, ludzie bijają.
Ty, ja się schowam w kiblu. Nie mogę się schować w kiblu.
Czemu oni wszyscy do ciebie idą, jak to ja jestem hostem?
Nie wiem, bo po prostu widocznie bardziej im się podobam. Albo wyczują, Adam, w tobie, wiesz, ciebie czują, nie? Wiesz, że to jest.
Oni czują w tobie pieniądz.
O tak, jesteś ich bratem. O Jezu, dostał w czapę.
Jak wlazł w ciebie. Uważaj.
Cześć. Ty, ja już nie mam amunicji, nie?
Jak, że to jest amunicja jest chyba tego. To jest terminal.
Nie, niestety już nie. Wystrzelałem wszystko.
Co to kurna jest?
Gdzie?
Ty. Ten byk to żył i żył. Ty, nie bij mnie.
Poczekaj, dostanie za swoje. Dobra, lecimy sobie dalej.
Ty, tu jakiś jest coś jeszcze. Ej, uważajcie.
Co? Ty, no ja muszę skądś podnieść broń.
To leciało. No ty, jak ogólnie czaisz, że ten... <laughs> Gadam z tym <laughs> z pekiem, uważajcie, co nie? Ty jakie...
<gasps> O mi kurwa opluł! Pomocy, ty, nie widzę nic.
Ty, na dworzu jest coś.
Weźcie kurwa coś zróbcie. Ja...
Czekaj, ja na dworze jeszcze ogarniam tą laską.
O ja pierdziela, a mnie opluł, nie? Ty, ogólnie kamerka mi pada, ja pierdzielę.
Dobra, ona jest dobra.
Nie wiem czemu.
Wszyscy na ciebie lecą, pozdro, ja się
No, a ja nie mam broni. Dobra, ja będę ich chciał...
Ja tam potrzebowałem ogień.
Ty, policjant, ty! Leś, ty nie powinieneś mnie bronić? Ej, dobra, poczekaj, muszę trochę chwilę ogarnąć.
On nie... Tam trzeba wejść do środka coś zrobić, czy nie? Nie.
Co?
Idziemy tędy.
Ty, on się zżygał. Ty, kto to kurwa jest? Tam żyga cały czas, idzie i żyga, nie?
Gdzie?
Poczekaj. Jo!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jak się z... Normalnie przyznam szczerze, że to nawet przebija bednary. <laughs>
Poczekaj. Jest pistolet.
To weź sobie go. Ty uważaj, bo tu i bokiem idą.
Dobra, mam pistolet.
Z zasiadki zaraz wylecą.
Gdzie? Oni tędy nie wejdą chyba.
Ale można go zabić. Idą, zobacz.
A, to fajnie.
Idą przez siatkę dzikusy.
A my jak mamy tędy przejść?
Czekaj. Zabijmy je na razie.
Tył. Dobra. Ej, ale mam tylko 5 naboi, nie? To jest masakra jakaś, ja nie wiem co tu. Co ja mam, kosz przeszukać? No chyba w koszu nic nie ma. Co to?
Ej, on mnie ciągnie za język. O Boże, ty język wywalił na mnie.
Jaki długi? Gdzie to jest?
No.
Ej, dobra, poczekaj, bo ja ogarniam.
Mogę?
Czekaj, próbuję ten pistolet, no ale... Boi to mi się mało co opłaca. No dobra, no trudno. A jedynkę jakbym wziął, nie mogę. Dobra, czekajcie, trzeba to jakoś obejść. Ej, Adam, to tutaj jest na pewno.
Ty, czaisz, że oni są tutaj w tej chałupie?
Chodź, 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 to tutaj. Jezu, są. Jaki wściekły ty. Gargamel tu był jakiś. Poczekaj, tu są kosze ogólnie. A, nie widziałem tego.
Uważaj, bro.
Przeładuj. Dobra, jakieś tam naboje jeszcze mam. Dobra, myślę, że coś damy radę. Wow. Ty.
Ty, patelnia, do walki wręcz.
Kurwa, ten co se zeskoczył z dachu, tam nic, a mówi zeskoczę, to co się będę pierdolił. Ej, co? Czemu oni na mnie wszyscy? Ja nie wiem.
Właśnie też to mnie dziwi, ciągle mnie to dziwi.
Aha, dobra, chodźcie tutaj.
Aha. A ten Eli ze mną, ty wiesz, co jest najlepsze? Że zawsze jeden idzie ze mną.
Ty, ktoś tu strzela. A, ta ona jest, dobra. Czyli dostaliśmy...
Zawsze we dwóch idą zawsze, co nie?
Aha, dobra, tu już nie mamy po co wchodzić.
Czekaj, ja go...
Nie, nie wracaj się, nie wracajcie się, idziemy tędy, bo tam jest... Tu może być z dachu coś.
Coś jest. O Jezus, góra, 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 dach. Z tyłu nas chcą zajść.
Czekaj, ja tutaj będę osłaniał w razie czego. Dobra, nic tu nie ma. Aha, czyli oni tylko nie chcą dorwać, trudno.
No to fajnie.
Ty, ej, ciągnie mnie z dachu! Ej, wyjdźcie z tego gówna, kur...
Czekaj, ja na razie... Ty, bo ja nie mogę wejść tam.
Ty, co to było za dziadostwo?
Ty, bo ja nie mam broni, kurna.
Uważaj, dach! On jest na dachu tam.
Uważaj, z boku, z boku masz. Za tobą są, Bolek.
Czekaj. Bo ja muszę ogarnąć, bo górę ogarniam, bo tam jest ten koleś, co nas ściąga, patrz.
Ty, poczekaj, ja się cofnę do tej chałupy. Bo tam była broń, a ja nie mam już broni.
Gdzie jest? Tam dużo broni tej było?
Nie, no strzelba i...
Ty, dzięki, Elis. Naprawdę jesteś super.
Loda ci zrobisz, co? Bo tak się schylała.
No. Aż normalnie mi się dobrze zrobiło.
Jeszcze się dobrze zrobiła. Dobra, to lecimy.
O, oho. O, jest. O, widzę broń.
Ej, ciągnął mnie za język. <laughs> Ciągnął mnie za język. Dziwnie to zabrzmiało. Ej, mogę sobie wskoczyć tutaj.
Ty, patelnię mam, ja pierdolę.
Wiem, do walki wręcz, co nie? Co to jest? Jakiś smoke, ty. Ej, nie wchodź tam, bo przecież kaszle od dymu.
Dobra, mam pompę. Aha, no pompą wystarczy jeden strzał.
Strzelba się nada.
Troszkę tutaj ciemno jest. Dobra, wychodzę stąd.
Nie, to masz tak, nie masz.
Idziemy, idziemy, chodźcie, ja poprowadzimy tutaj.
Tędy.
Czekaj.
Cicho, bo coś się dzieje.
Nie, uważaj, na niektórych samochodach włącza się co?
Alarm. A, tam.
Aha, a to je wabi. Co on robi?
Czyli nie mam co.
On, nie wiem, chciał usiąść, chyba mu nie pozwoliliśmy.
Dobra, chodź tam. Chodź tam.
Kurde, trochę...
Trzeba uważać na samochód. Dobra, po robocie.
No i chuj. O!
Boże, uważaj. Ty, po raz pierwszy na mnie lecą. Kurna, broń mi się skończyła, zajebiście. Odepchnij ją, odepchnij ją.
Nie, pompa jest najgorsza. O, opluł mnie.
Bo mnie biją. Bomber zwymiotował na ciebie?
No, pomóżcie mi, kurwa, zaraz ginę chyba.
Ty poczekaj, ja nie wiem, gdzie jestem, dobra, tu. Z góry lecą.
Na samochód skoczyć. O, on mnie obrzygał. No znowu mnie obrzygała. No kurwa, ty się nie umiesz zachować nawet.
Uciekaj, uciekaj trochę od nich na bok.
Jak ja nie widzę, bo mam zielony ekran, ty.
Ty, Elis, koniec z tobą. Elisa zabijają.
Poczekaj, czekaj, trzeba tu ogarnąć. Ja pierdolę.
Ja nie mogę cię zabić w ogóle.
Co się dzieje, ty?
Pomogłem ci od tyłu, zacząłem napierdzielać.
O ja pierdolę, nie damy rady, co ty?
Damy radę, zobacz.
Nie, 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 co ty, zobacz, oni wchodzą na mnie, ty.
Dobra, easy, nie ma.
Jeszcze swojemu goka sprzedałem.
Uważaj, kolejny idzie.
Ja pierdzielę, ale co z tego, jak ja się nie mam tej apteczki.
Już go nie ma.
Musimy coś ogarnąć.
To ja też nie mam apteczki i czaj, że tylko mi pistolet został.
Ale tu rzeź była.
No rzeźnia ładnie.
Szkoda, że ej, jakby się tu uleczyć, nie mam...
To jest wszystko wina.
Ej, poczekaj, ja do niej pójdę, może ona ma.
Ej, chodź za Elisem. Chodź za Elisem.
Ej, chodź tu, ty, Richael.
Ej, chodź zobaczyć, bo tutaj mamy koktajl Mołotowa, adrenalinę. Troszeczkę sobie można się ten...
Dobra, do wszystkiego naboje są, nie?
O, apteczki.
Są apteczki.
Wszystko, nareszcie. O, nareszcie mogę sobie tego wziąć.
Czekaj, ja się uleczę. I wezmę sobie jedną.
Strzelby też nie chcę.
A, żem się obandażował.
O, może chcesz, kolego, nie wiem, skorzystać z kibla czy coś?
Poczekaj, ja na razie całą amunicję nabrałem.
Ej.
Pompę mam. Ej, chciałbym coś szybkostrzelnego. Dobra, koktajl Mołotowa mi się przyda. Jakieś bomby.
Ej, bo idą. Ja muszę teraz, ja się teraz leczę, kurna, serio.
Gdzie?
Elis zamiast...
Gdzie idą?
Tam idzie.
Spokojnie, dobra, idę.
Ty, Elis zamiast...
Dobra, już go nie ma. A, już go leczy? Dobra, uleczyła go. Dobra, ty, wchodzimy górę.
Tam nie ma nic.
A nie, nie wejdziemy góry.
To góra.
Po prostu tutaj można było wejść. Dobra, to spadamy stąd. Idziemy w tamtą stronę, chodźcie. Ty, można by... O kur...
Ty, w las. Czy rzucił się na ciebie?
Ja pier... Widzieliście to?
Zabiłem go.
Fajny, ty kolego.
Rzucił się na ciebie, kurde, jak na jakąś...
Ale jak on skoczył, ty. Jak jakiś pojebany. Ej, dobra, ogólnie gdzie tu iść?
Nie wiem.
Ej, coś po dachu chyba skoczyło, ale mi się wydawało.
Nie, oni ciągle tutaj coś robią. No już do środka. Ty, no dobra.
Jesteśmy w środku, no i co teraz? Bo nie mam pojęcia. Aha, jest tu drzwi są, tak? Czy nie?
No to jest kibel.
No nie. Dobra, ej, idziemy czegoś innego poszukać.
Ale ciągle... Jezus, jaki to rozpier...
Co to było? Coś wystrzeliło ogólnie.
Bomer. Bomer.
Gdzie my możemy tu iść? Nie, nie przejdę tu. Potem raczej się nie się wspiąć?
Wszyscy do środka.
Nie, my się nie No. Jestem ciekawy. Ja pierdzielę.
Czemu ona mówi, że ciągle...
Ej, kurwa, weź, bo mnie napad, idiota, zoba. Wlazł na mnie. Nie przestawaj się ruszać. Kurwa, zeżre mnie. O, jeszcze Adama wywaliło? No nie mam pytań. Czekajcie, może zaraz powróci. O ja. Fajnie, tutaj widzę wszystko idzie.
Wow. Adam opuścił grę. No dobra, także to by było na tyle. To taka bardziej poglądowa gierka. Chcieliśmy zobaczyć, co nam się uda tutaj z Adamem zrobić. Także zapraszam na drugą część do Adama. No i czekam na wasze komentarze. Dzisiaj taki, wiecie, nie ogar troszeczkę, bo ogarniamy dopiero tą grę. I zobaczymy, co wyjdzie w kolejnych odcinkach. Także piszcie, czy chcecie tą serię, czy też nie. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, cześć!
Na razie, cześć.